A tu jednego widziałem, ale się schował. A tam przy, gdzie busy podwożą, nie było. I wygląda, że tylko jeden jest. Tu już dwa są na pewno. Ten pierwszy to jest dorosły. To jest jeden na razie. Młody, więcej nie widzę. Danych nie ma na ten rok. Co tu mamy? Jakiś coś musi się przyjrzeć. Tam wygląda na puste. Młody. Dwa młode. Te dwa młode. A tu z pięciu kiedyś gniazd. Raz, dwa, trzy, cztery. Widzę tylko na jednym dwa młode. Tu jednego na stodole. I, i u Ani na górze dwa. Później zrobię resztę. Na razie. Na razie tyle. To są tu dwa, tam jeden.